Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, Cracovii oraz Rakowa Częstochowa. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli taki materiał Wam się podoba, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTube lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Tomaszowi Fickowi oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do zapowiedzi meczu 12. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad 12 milionów euro lepszy jest Raków. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o ponad 7 milionów euro wypadają częstochowianie. Największa wartość piłkarza. W Cracovii jest to 22-letni chorwacki obrońca Mauro Perković, wyceniany na 3 miliony euro, a w Rakowie jest to 22-letni polski bramkarz Kacper Trelowski, wyceniany na 4 miliony euro. W trwającym sezonie polskiej Ekstraklasy Cracovia zajmuje trzecie miejsce z dorobkiem 18 punktów. Pasy w 10 meczach zdobyły 18 bramek i straciły 12. Natomiast Raków jest dziewiąty z dorobkiem 14 oczek. Częstochowianie w 10 meczach zdobyli 12 goli i stracili 13. Najlepsi strzelcy. W Cracovii jest to 25-letni szwajcarski środkowy napastnik Filip Stojilković, 6 bramek w 10 meczach, a w Rakowie jest to 25-letni norweski środkowy napastnik Jonathan Braut-Brunes, 4 bramki w 9 spotkaniach. Najlepsi asystenci w Cracovii są to Filip Stojilković, 30-letni gruziński prawy obrońca Otar Kakabadze, 30-letni duński środkowy pomocnik defensywny Mikkel Maigaard oraz 28-letni irakijski środkowy pomocnik defensywny Amir Al-Ammari, po dwie asysty w 10 meczach. Natomiast w Rakowie jest to 25-letni polski środkowy pomocnik ofensywny Michael Ameyaw, 3 asysty w 8 meczach. Ostatnie spotkania. Cracovia w swoim ostatnim meczu przegrała na wyjeździe 1-2 z Arką Gdynia w 11. kolejce PKO BP Ekstraklasy. Jedynego gola dla Cracovii zdobył Otar Kakabadze. Natomiast Raków w swoim ostatnim meczu wygrał u siebie z Motorem Lublin 2-0, też w ramach 11. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Obie bramki dla częstochowian zdobył Jonathan Braut-Brunes. To będzie ich 13. bezpośredni mecz w historii tych rozgrywek. Dotychczas sześciokrotnie wygrała Cracovia, pięciokrotnie był remis, a jeden raz wygrał Raków. Ich ostatni mecz to pierwszy dzień lutego tego roku. W 19. kolejce PKO BP Ekstraklasy Cracovia zremisowała u siebie 0-0 z Rakowem. A jakim wynikiem zakończy się sobotnie spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli ten materiał Wam się spodobał, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTube lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Tomaszowi Fickowi oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście i do usłyszenia.